Agnieszka, Deni myślał, że cię na piwo. To pozdrówcie Sztynort, bo ja tam zawsze wypływam. No dziękuję, no to potem jeszcze chyba Tomek ma pytanie, tak? A, dobra. Tak? A. A. Nie, bo to
Witamy bardzo serdecznie. Parę słów informacji może na początek, ale zanim nawet informacja, to chciałbym bardzo, bardzo serdecznie podziękować za to, że możemy tu być. Dziękowania płyną do Urzędu Miasta, do pana burmistrza, Centrum Kultury, pani Marta Kowalczyk, która wspierała nas bardzo mocno. Bardzo dziękujemy za wszelkie wsparcie i pomoc.
Po prostu nie byłoby to możliwe bez tej pomocy. Parę słów o orkiestrze. 19 osób, jeśli dobrze policzyłem. Grają razem od 30 lat. Z tym, że słowo razem też może nie jest do końca precyzyjne. Nie są zawodowcami. Chciałoby się rzec, są normalnymi ludźmi, pracujący w różnych zawodach na co dzień. Raz do roku wykorzystują swój urlop, poświęcają swój czas i swoje pieniądze, spotykają się po to, żeby razem wyjechać i grać. I dzisiaj są tutaj u nas, z nami, chcą się dzielić poselstwem, tym, o czym mówi Biblia, o czym mówi Boże Słowo, chcą mówić, grać nam o Jezusie. Byli już na Węgrzech, w Rumunii, Serbii, Słowacji, Ukrainie, Mołdawii, Rosji. No w Polsce też już bywali, ale nie byli jeszcze w Grodzisku. Tak więc cieszymy się, że jesteście z nami. Cieszymy się, że możemy ich słuchać. Może parę słów, skąd jesteście, by dobrze było powiedzieć. Von welcher Stadt? Freiburg, Drezno, Siegen, Freiburg, Stuttgart, no właśnie, Konstancja, Norymbergia, Stuttgart, Siegen, Hamburg, Freiburg, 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 Stuttgart, Freiburg i Freiburg. Trochę nudno się zrobiło, ale dobrze, niech będzie Freiburg. Ci z Państwa, którzy interesują się geografią, to już pewnie wiedzą, że te miasta są trochę daleko od siebie, więc żeby się zgrać i spotkać, to trzeba troszkę wysiłku. Jesteśmy wdzięczni za to, że są tutaj z nami. Prosimy bardzo.